Cześć wszystkim, witam was na moim kanale, a dzisiaj gramy w Robloxa Bee Swarm. Yy, na, na samym początku yy, idziemy do tego misia, bo mam chyba... Nie, chyba nie mam u niego yy, zwrócić zadania. Nie, no jednak miałem. Zwróciliśmy jedno zadanie, teraz idziemy tutaj. Przed odcinkiem jeszcze ten. Zrobiłem jedno zadanie, bo nie dokończyłem. Idziemy teraz tutaj. A nie, tutaj dostaliśmy zadanie, a nie zwróciliśmy, bo jeszcze jedno mam do zwrócenia. Yy, nakarm pszczoły pięć przysmakami. No dobra, to nakarmimy, ale u tej pani misi. U tego misia mamy. I o, dostałem dwadzieścia pięć tysięcy i tyle. Idziemy jeszcze nakarmić te pszczoły. Yy, tutaj. To nie, to nie. E, o, truskawki. Truskawki nakarmimy tą pszczołę. E, nie. Jedną. Tutaj, tutaj jedną. Jeszcze ile? Nakarm pszczoły pięć, pięcioma przysmakami. Aha. No to karmię przecież. Pięć. Fit. I co, nic się nie stało? Co się dzieje tutaj? Fit. Karm pięcioma przysmakami. No może są jakieś przysmaki? Nie wiem. Ten miś? Nie działa. Co jest? Nie wiem. Dobra, po odcinku sobie to zobaczę. Yy, weźmiemy sobie zadanie. O, mamy dziesięć tysięcy, o, dostałem już tysiąc dwieście, nie wiem za co. pięćdziesiąt tysięcy pyłku z pola miszka lekarskiego. Yy, nakarm pięć pszczoły. Aha, to chyba. Z tego pola trzeba chyba zebrać pięć tysięcy. Dobra, to zbierzemy te pięć tysięcy. O, tu mamy jeszcze boosta. To jakaś pszczoła lata.
Pszczółko, gdzie lecisz? Do tego chyba gościa, do tamtego gościa chyba. Albo gdzie indziej. Tam chyba leci, do tego gościa. No nic, zbieramy. Weźmiemy sobie krótko. Nie wiem, co to jest. To takie różowe na tych polach. Ja to używam tą czwórką, tą galaretką. O, jeszcze dziesięć tych yy, śnieżek ma, muszę wykorzystać. Użyć. Muszę użyć cztery śnieżki i będzie jedno zadanie skończone. Tutaj jeszcze, tutaj tego. Weźmiemy sobie boosta. Śnieżkę. Jeszcze pięć śnieżek użyć i będzie jedno zadanie skończone. A, już mam to skończone, dobra. Nakarm pięć pszczół, no to to mam. I mam zrobić jeszcze ten miód, dobra. Co zrobię? Coś zrobię. E, idziemy do tej, do tego misia. I nie, nie zebraliśmy chyba. Nie jesteśmy zadania. Aha, bo ja mam jeszcze ten. U niej zadanie, dobra, to idziemy do tego misia. On da nam zadanie. Czarny niedźwiedź. O, mamy pięćdziesiąt tysięcy, czy pięćdziesiąt, trzydzieści tysięcy z, z, y, pyłków z pola truskawkowego i trzydzieści pyłków z pola słonecznika. No, słonecznika, gdzie jest słonecznika? Tu jest słonecznika. O, biedronka. Moje pszczoły zabiły, bo moje są dobre. O, jeszcze jedno to i... O, mamy jedno zadanie skończone. No i super. Znaczy dwa już mamy skończone. Tutaj mamy dwa. Które ja teraz robię zadanie? Z pola truskawka. To nie to! Z pola truskawek? Tu są grzyby. Nie wiem, muszę zobaczyć po odcinku albo... Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Co tutaj trzeba zrobić? No nic. Mamy do zebrania trzydzieści tysięcy pyłków z tego pola. Więc trzeba zbierać. O, kasa. Znaczy to jest miód, a nie kasa. O, nasionko słonecznika. O, tu jest buścik. Mamy busta. I tu jest drugi. I... O, akurat trzeci. Gdzie będzie czwarty? Tu jest. Dobra, teraz jeszcze piąty. Piąty boost. Zanim się skończy. Zanim się skończy speed i nie będę, i będę wolniej chodził. O, już wolno, wolno chodzę. No nic. Zbieramy ten pyłek. Jak wam się podoba y, film, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i, i napiszcie jakiś komentarz. Wtedy będę wiedział, że więcej Bee Swarma. Fajny jest ten Bee Swarm. Nie grałem. Jak grałem w Robloxa, to Bee Swarma tak nie grałem za często. Albo wcale. Bo mi się nudziła ta gra, a teraz fajna jest. Jeszcze dwadzieścia tysięcy. Ale muszę iść opróżnić plecak. Muszę zobaczyć, gdzie można kupić yy, większy plecak, bo w tym standardowym sklepie to już wszystko wykupiłem i, i chyba tam jest sklep inny albo tutaj. Bo ja nie wiem. Jak wiecie, to możecie mi napisać w kom- komentarzu. Lecimy tu. Zobaczę, po ile jest pszczoła. Kolejna. Jak kupowałem, to było po sto dwadzieścia chyba. Czy, czy coś w tym stylu. Jeszcze trochę i... Pełno.
Wykonaj jeden bilet. Aha, coś zrobiłem. A nie wiem co. Tu jakiś gościu jest. Opróżniamy się. A nie! Ja się opróżniłem? Kiedy? Chyba to kupowałem. sto osiemdziesiąt. Kurde. Dobra, idziemy zobaczyć yy, ten. Gdzie można kupować te lepsze rzeczy? Pszczoła. Jakieś pszczoły. Miś. No nic mi nie stać. Biedny jest. Tutaj coś? Jakiś prezent? Nie wiem. Co to jest? Tutaj dwadzieścia pięć pszczół trzeba, żeby wystrzelić. Patyczek. Ale idziemy, bo wy może nie wiedziecie, ale ja wiem, bo kolega mi pokazał to miejsce. Gdzie się tutaj, tu. I to jest secret. I się robi parkour. Ja tu już kilka razy przechodziłem. O, tu, tu. O nie, umarłem. I tyle z tego secret rooma. Dobra, idziemy tam na górę. Może tam będzie coś. Jakiś sklep. No tu widzę, jakby był sklep. Albo coś w tym stylu. No dobra, idziemy. Albo tu do góry? Nie. Tu, tu trzeba mieć dziesięć pszczół, a ja mam czternaście. A to? Tam chyba. Tu chyba nie mogę iść. Ale tu mogę. O, tu jest shop. Tu jest shop. O, tu i tu są lepsze rzeczy. Mega dzbanek. O, kompresor. O kurde. Za milion. Za milion, kochanie? Co, czekajcie, wyłączę czat. Za milion, kochanie. O, łopaty sobie kupię. Spadochron. Za milion. Pozbieram się na ten kompresor. Kupię sobie kompresor. A tutaj co to jest? Nie mogę. To jest ananas. Ale ja miałem z truskawka. Tu nie. O kurde! Pasikonik!
Pasi, pasi konik. Taki mały. Ma sens go robi biały. Tu można wejść. Tu nie wiem, co to jest za pole. Idziemy tutaj zobaczyć, co się dzieje. Eksplorujemy mapę. Tutaj trzeba, można mieć dwanaście. A rodzaj pszczół. Dobra, o tu jest miś jakiś. Niedźwiedź naukowy. Co to jest? Dobra, dostałem zadanie. Będę skakał. Mm, gdzie mam iść? Tam. Ale... Tutaj jest... Dobra, skaczemy. Idziemy jeszcze do pandy. Po zadania. Coś tam gada. Okej. Mamy to. Pokonać trzy pająki. Yy, pokonać trzy trzech chorych pszczół. I jeszcze coś, ale to, to nas interesuje. Żeby zrobić to zadanie. A to już w następnym odcinku, więc trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!